Hej siema, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku mam dla was całkiem interesującego newsa, ponieważ wraca tutaj do nas tryb właśnie z W T-kiem. Być może część z was... E, w sensie ja myślę, że, że, ka że każdy z was grał ten trybik, ale być, być może dla części z was się podobał. I mam też dla was taką informację, ponieważ on prawdopodobnie w tej edycji nie powróci do skrzynek, tak jak był, czy do zdobycia za klucze tam na ogólnie do grania bitewek. Na bitwach losowych mam na myśli, więc prawdopodobnie teraz on nie będzie dostępny z tego, co słyszałem, więc wielka szkoda, ale nie martwcie się, w dzisiejszym odcinku pogramy sobie w takim mniejszym W T-kiem, dziewiątką, także przejdźmy do y, materiału, rozdam tam perki, myślę, że się troszkę pobawiłem tą dziewiątką, ponieważ tam zarazem chciałbym na tubce pograć i też na tym celnym działku, także i jesteśmy już w garażu i chciałbym wam tutaj y, zrobić jakiś taki, wiecie, fajny esportowy zestawik pod W T K właśnie, ponieważ ten czołg jest naprawdę dobry. Przez wiele osób uważany za lepszy, za lepszą maszynkę po prostu niż Grille piętnaście, więc wykombinuję tutaj jakiś taki fajny zestawik. Na pewno bija, na pewno prawka, na pewno maskowanie, koordynacja bardzo fajna, ponieważ spójrzcie, jak, jaki tutaj czas skupienia fajny, elegancko można zrobić. Zastanawiam się teraz tak. Albo praktyczność, albo zasięg widzenia. Uważam, że na randomie, na bitwach losowych to jednak jest ważniejsze. Mieć ten zasięg widzenia, bo spotać sobie czołgi to jest bardzo ważne. Więc weźmiemy to. Tutaj tak samo. Te trzy perki na takie T D ki pod snajpienie uważam podstawa. Myślę, że zbiornisz, zbi-, <laughs> zbiormistrza, chciałem powiedzieć, żeby właśnie ograniczyć te R N G troszkę. Szybsze celowanie jest bardzo w porządku. E, koncentracja da nam zero przecinek dwadzieścia siedem celności. I tak naprawdę można by się było zastanowić, czy nie chcielibyśmy strzału zbiora, ale raczej tym czołgiem i tak po prostu będziemy stać i po prostu e, celować te pociski, więc myślę, że takie coś będzie ok. Przejdźmy do kierowcy. Myślę, że e, kontrolowane uderzenie nam się nie przyda jako specjalnie. Przetestowałbym to, ponieważ jeśli, jeśli ktoś, ktoś nasz, nas nie przebije z H E K, to po prostu dostaniemy o dziesięć procent mniej uszkodzeń, więc to jest fajne. Inżynier, być może jazda terenowa. Można by było się zastanowić ewentualnie, jeśli, jeśli byśmy chcieli tak właśnie pod rozrzut podczas jazdy, to to. Akurat to przy wychylaniu może nam bardzo pomóc, ponieważ tam się ruszamy. No i to jest taka trudna decyzja, nie? Bo to też jest fajne. Być może bez, bez jazdy terenowej bym przetestował, w sensie te opory dla gruntu bardzo dużo zmieniają, ale w sumie, wiecie, do W T K każdy z haków strzela, także przetestujemy. Szkoda, że ten perk nie działa właśnie, zatrzymam się jeszcze tutaj, szkoda, że on nie działa w momencie, jak pociski H E was przebijają, bo to naprawdę by była ogromna zmiana. To to by była ogromna zmiana dla World of Tanks. Dobra, daję gaszenie. Moglibyśmy dać rozeznanie. Może dać ramię w ramię, je-, jeśli będziemy kampić w tym samym krzaku z kolegą tej samej klasy, więc to jest okej.
Szybsza żarówa by była bardzo w porządku, ale zagłuszanie też będzie fajne, więc tutaj no taki ciężki wybór. E, można by się było zastanowić na przykład nad zrezygnowaniem z naprawki, czy coś takiego. Rzucić naprawkę, dać być może tą żarówkę? Można tak przetestować. Akurat po to nagrałem te odcinki, by wam testować te zestawy. W najbliższym czasie prawdopodobnie się pojawi kolejny poradnik z perków, ale tym razem na czołgi ciężkie. Ale na, na te deki na pewno też będę musiał zrejść. Tutaj tak samo trzy perki, basic, ammo tuning bardzo fajny. Intuicja nie będzie mi potrzebna, akurat na tym działku, z którym gram, bo tak naprawdę będę walić tylko z golda, więc Desperat też się może przydać. Close Combat nie ma sensu raczej na ten czołg. I tak naprawdę zrobiliśmy sobie z tego cztery K D P M, więc no na Desperacie będziemy ładnie dudnić. Co, tak, tak naprawdę myślę, że mapki Karelię na pewno bym pograł, Piasczysta jest ok, eee, nie lubię Pilzna, bo takie czołgi i Przełęczy też nie, także to, to jest fufu, banujemy, jeszcze polowe może ewentualnie rozdam, moglibyśmy tutaj pod D P M zrobić, albo pod celność, ale myślę, że najlepszym wyborem będzie po prostu nie, nie zużywanie tego, to jest bardzo fajne. E, to jest bardzo fajne i tutaj chyba bym nic nie wrzucał, mm, nie ma sensu, także le-, lecimy z bitewką. I mamy już bitewkę, niestety, ale dało nam mm, dosyć niefajną mapę po te deki, chociaż zależy. Ja akurat czasami tutaj lubię zagrać tak, nawet takim papierowym czołgiem jak właśnie ten wutek dziewiątka na czołgi ciężkie, także myślę, że pokażę wam taką, to, taki inny styl gry. Oczywiście nie musicie tego kopiować, e, ale zagram troszkę bardziej agro. Akurat wutekiem można grać w mieście, to jest mniej więcej tak jak granie właśnie tym wutekiem, e, dziesiątką, o którym wam wspominałem. Tylko że właśnie brakuje mi tego wutka, bo on wrócił do gry, bo nie uważam, by on jakkolwiek był toksyczny na obecne czasy. Więc uważam, że na spokojnie by mógł być gdzieś jako czołg kolekcjonerski albo jakaś, jakaś nagroda, coś takiego. Byłoby to bardzo fajne. Spójrzcie, mam osiem sekund reload po czterysta dziewięćdziesiąt. No, D P M-ik naprawdę przyjemny, bardzo, bardzo fajny. No i się turlamy. E, coś miałem wam powiedzieć. A, nie, nie omówiłem wam zestawu mod-, modułów, ponieważ dałem tutaj minus osiem, czyli celowanie z nagród, dosyłacz i turbo. Akurat turbo do poruszania się tak by gdzieś się przemieścić, po-, podjechać, uciec z pozycji, bardzo fajne. Można by tutaj było zagrać cichy układ jeszcze, czy coś takiego, e, więc to też nie jest głupi wybór. Tutaj nic nie ma, więc wcelujemy się tutaj w ten wyjazd. Tutaj bądź tutaj. Akurat z tych dwóch, e, miejsc często ktoś wyjeżdża. Odpala się koncentracja i tak naprawdę czekamy na błąd przeciwnika. E, ponieważ tutaj jest T T sto trzydzieści M, czyli mamy chateczka, to tak naprawdę jest tylko jeden czołg ciężki w tej bitwie, e, więc no zbytnio nie po farmie, e, akurat na mordowni. Będziemy musieli później się ruszyć, pokombinować. Czekajcie, wychylę może tutaj. E, nie, nie przejechał, okej, czyli nie miał tim-, timingu, tak naprawdę są dwa czołgi ciężkie jednak. E, pomyliłem się.
Ponieważ jest jeszcze Patriot. Musiałem się obrócić tak delikatnie, e, ponieważ być może złapałbym tutaj jakiś przestrzał e, na Buraska. Oczywiście ktoś się zastanowi, czemu nie dałem, wiecie, tej intuicji. No, kurczę, mógłbym, nie? Niby, ale czy jest sens? Ja nie wiem, czy stąd nie dostałem spota. O, ogólnie sprawdziłbym to, czekajcie, czekajcie, e, bo to było podejrzane. Nie, nie wydaje mi się, abym dostał spota z tej dziury, no chyba, że się zagapiłem. E, a, ale być może tam w krzaczku ktoś stoi, także jest szansa. Teraz wychylimy z lewej. On cofnął. O ty szpryciarzu. Płytny, szprytny. E, także tubki nie i taka, wiecie, bitwa niefajna, nie? E, tutaj no nie zależy, czy bym pojechał właśnie na czołgi ciężkie tutaj, gdzie jestem, czy bym kampił na lewej, czy na prawej. E, raczej by to nie miało większego znaczenia, ponieważ no, ci ludzie tak dziwnie grają. Ale nie wiem, czy właśnie teraz bym się nie przestawił e, na flankę. Ja tak lubię sobie bitwę zacząć. E, I być może stąd będę miał przestrzał. Pamiętam, że tutaj był przestrzał akurat. E, przez tą dziurę. Nie! E, ponieważ nie mam czasu, by się przestawić aż tam, nie? E, więc tak naprawdę w- wykorzystuję te pozycje, które znam. E, te przestrzały, które znam, więc tutaj macie taką bardzo fajną szparkę, której można użyć e, sytuacyjnie w niektórych momentach, ale wale taki kapiszony. Ten wutek ma, e, dzięki temu, że dałem te perki, ma szybsze pociski, więc to też jest bardzo fajne. Ale jak oni tak będą podjeżdżać, to na spokojnie te tubki <laughs> powinienem kleić. Więc macie taki fajny przestrzał, nie? E, tak naprawdę, gdybym nie był botem, to bym dał tutaj już trzy pestunie, tak? E, więc no. Jestem bocikiem, takie życie. Na Patriota raczej nie złapię przestrzału. E, co my tutaj jeszcze mamy? No tak naprawdę bym też miał przestrzał, nie? A, ale akurat był taki timing, mm, że, że chciałem tą dziurkę wykorzystać. I ogólnie będziemy musieli tak pokombinować, ale wutek bardzo fajny. Jak szukacie właśnie takiego e, snajpera fajnego, e, do postrzelania sobie to polecam. E, osobiście troszkę ubolewam nad tym, że Grille taki nie jest. E, w sensie ogólnie ubolewam nad tym, że Grille nie dostanie żadnego buffa, ale chyba Wargaming się boi, e, ponieważ Grille na początku jak wychodzi był totalnie O P. Więc się chyba boją. Ale nie uważam, by takie papierowe czołgi właśnie jak Grillek by mogły mieć e, jakiś bardzo duży wpływ na bitwy, tak? Żeby, że byłyby po, po prostu toksyczne dla bitew, ponieważ no e, randomy, jak wiecie, jak sami gracie, te bitwy losowe są tragiczne aktualnie, więc taki jeden czołg by nic nie zmienił, a, a na pewno po prostu by się e, więcej, więcej osób ucieszyło z tego powodu. Niestety to troszkę kapiszony wale w tej bitwie. Hmm, czy on tutaj wychyli?
Może da, dałem blinda, zobaczymy. E, I aktualnie wiecie, teraz jest ten perk jak koncentracja, czyli jak stoimy mm, trzy sekundy w miejscu, to nam się skupia ten celownik bardziej. O, on wyjeżdża. E, nie do końca rozumiem jego movement, nie? Bo on się tak idzie przód, tył, przód, tył, przód, tył, jak bocik. Ale dobra, mamy trzy pechy. Przestawiłbym się na to, ponieważ tutaj jeszcze jest kilku borowików, ale też to jest bardzo fajna pęka akurat. W sensie, jak na dziewiątkę uważam, że super. Eee, ja na przykład też nie rozumiem do końca tego, dlaczego na przykład, bo ta gra i, i tak nie jest zbyt realistyczna. E, to jest W O T, nie? E, więc ubolewam nad tym, że na przykład każdy czołg nie ma do wyboru dwóch, trzech dział, bo na przykład gdyby Grille miał takie działko, jak właśnie w W T ku, e, plus do tego po prostu lepszą penę, to powiem wam, że bardzo fajnie by to dudniło, moim zdaniem. Wtedy by rzeczywiście mógł mieć sens, nie? Ten czołg. E, dobra, dobra. Podjedziemy sobie delikatnie. E, przejadę może właśnie tutaj wodą, by sobie zająć tę pozycję. No i co? Fajna bitwa, ponieważ nie dostałem jakoś głupio damage'u na samym początku. Mm, I tak naprawdę mam full H P do, do rozgrywania właśnie tej bitwy teraz. E, więc dla mnie to jest bardzo duży komfort, nie? E, we właśnie takiej bitwie. Ona nas wy-, wychyli raczej. Jeśli nie do końca chciał na nas. Chciałem mu we włas strzelić, ale nie zdążyłem właśnie przemieścić celownika na jego włazik. On raczej strzeli. Strzelił, oddaliśmy mu za trzysta. Wychylę przez tą szparę taką. Tą dziurkę wam pokazywałem właśnie na poradniku na Ehrenberg. E, ogólnie polecam, e, wrócić sobie do tego odcinka z Ehrenbergu, ponieważ tam naprawdę było dużo takich, e, fajnych przestrzałów, fajnych in-, informacji pokazanych dla was, bo bar-, bardzo lubię tę mapę. Akurat na bitwy losowe uważam, że jedna z lepszych map. Właśnie z, z samego takiego względu, że macie dużo przestrzałów, nie, w bitwie. E, uważam, że na każdej mapie tak to powinno wyglądać. Niestety tak nie jest. E, kiedyś w wocie tak było. Pamiętam, jak nawet W O T jeden zero wychodził i te już nowe mapki były, to to ile było przestrzałów w tej grze, to to był, e, jakiś odlot. Pamiętam na każdą mapę dosłownie jakieś dzi-, dzikie takie przestrzały, piksele. E, to to było fajne. Może dobijemy? Dobra, mamy go. E, I gdzie jest? O, S H P T K się spotnął, ale chyba nie zdążymy. O, jest Arciocha. Arciocha, halo, moja? Tak jest. trzy i pół tysiąca, także wi-, widzicie, jak na bitewkę, w której pojechałem się, e, naparzać na bliskim dystansie, to bardzo fajnie mi wyszło. E, teraz bym zmienił działo na te takie, na haubice, nie? E, akurat to też jest fajne, że się uważa, że to ma największy sens, te działko, ale ta haubica to też jest elegancka i tak naprawdę uważam, że każdy czołg powinien mieć taki wybór, nie? Że na przykład jak ma V Z, że jedno z magazynkiem, drugie takie cykliczne działko. E, czy na przykład tutaj mają takie do snajpienia, a drugie takie do grania na bliskim dystansie, bo to u-, U, u, urozmaica delikatnie ogólnie gameplay sam w sobie. E, nie dość, że na turnieju by to było fajne, to jeszcze tutaj na randomy, także zmiana, zmiana działka na tubę piętnaście centymetrów, także lecimy. Myślę, że co? E, nie wiem, czy jakieś haki, nie mam i takiej intuicji, także nie ma sensu. I po prostu lecimy z kolejną giereczką, tak. Niestety, ale dał mi taką mapkę, że raczej nie zagram w taki sposób jak na właśnie poprzedniej mapie. Tylko tutaj jakoś tak będę musiał to wykampić. Ale mam hity, mam trzysta trzydzieści cztery P na hicie, także spokojnie. Akurat przez to, że dałem takie perki, właśnie szybsze pociski, to te hity naprawdę mo-, mogą być bardzo przyjemne. W sensie ta haubica na pewno będzie lepsza. Nie uważam, że zyskała jakoś bardzo dużo, ale no o sześćset sześćdziesiąt trzy, a tam około sześciuset, e, to i, i tak jest coś, nie? Zawsze te sto metrów na sekundę, czy nawet te osiemdziesiąt, to zawsze jest coś. E, zwłaszcza przy, przy, przy takiej prędkości, to zawsze coś zmienia. Jest to odczuwalne i zobaczymy, jak to się buja ogólnie. Pojadę jak taki typowy borowik na sn-, snajper na półkę, ale no nie widzę zbytnio żadnej innej możliwości, by zagrać tą bitwę, więc pokampimy sobie jakoś. E, być może kogoś spotniemy, być może ktoś nas spotnie, e, i my sobie strzelimy tubkę. Wcelujemy się początkowo tutaj, w tą górę. Czasami ktoś tam popełnia błąd i wychyla, także możemy spróbować. A sama celność tego działa, powiem wam, że też jest niezła. E, na, na tej perkach na pewno jest poprawiona delikatnie, jest duży plus, ale nie wychyla nikt. Sądziłem, że jakiś koncept być może się poczuje, ponieważ mają trzy bardzo dobre dziewiątki w tym plutonie, no naprawdę mogą być groźni. Także musimy uważać. Nikogo nie, nie ma tutaj. Tutaj też nikogo nie ma. O, ciekawe. Tak jakby nie było przeciwników, nie? No dobra. E, niestety to taka bitwa jest, że i tak musimy wyczekać, także kampimy, okej. E, wyda-, wydaje mi się, że, że stąd wychyli, z dołu. Spota. Spota mam, zaspotował mnie, ruszyłem się, a to jest dystans trzysta czterdzieści sześć metrów, więc no naturalnie dostałem spota. Wutek ma dobre kamo, ale nie na tyle dobre, by, wiecie, ja, ja mimo wszystko się ruszyłem, nie? Więc to, więc to jest ten problem. Być może gdybym miał cicho układ, to bym nie dostał spota, więc to jest to, o czym wam wspominałem, że nie ma tak naprawdę jednego idealnego zestawu na ten czołg i, i ogólnie na wszystkie czołgi. E, dobra, dajemy tubkę, ale jak to leci, uuu! No, powiem wam, że boli na pewno taka tubka przyjęta. Dostał za osiemset sześćdziesiąt siedem, to musiało boleć na sto procent. E, go to bolało. Nie widzę koncepta. Koncept zjeżdża.
E, I ogólnie ja bym podjechał na bliższy, na bliższy dystans, ponieważ nie będę czekać, aż oni pode mnie wyjadą. A jak rozdam tutaj jakąś pestunię, dobrą, E siedem pięć się poczuło delikatnie. Spójrzcie, pestunia, bomba i cofka szybka. E, I akurat do takiego grania to turbo się bardzo przydaje, nie? By gdzieś na szybko za rogu wychylić i wycofać. To jest bardzo fajne. I akurat pod tym względem te turbo się przydaje. Jakby rzeczywiście. Dobra. Wychylimy tak szerzej, delikatnie. O, chociaż mógłbym skrócić dystans, ponieważ mój kolega tu podjeżdża. E, I myślę, że jeszcze parę tubek tutaj rozdam. Myślę, że to nie będzie jakaś niebywała bitwa, ale powinno być ok. Spolok. Dobra, a, ale dostał bombę. Ale dostał tubę. A fajnie bardzo. E, ty raczej, kolego, nie możesz aż tak wychylić szeroko na mnie. Także się uspokój tym konceptem, a my mu oddamy. Także akurat ta haubica to, to jest idealna pod mój styl gry. Bo ja gram, wiecie, tak bardzo agresywnie. Jak na T D K, to ja naprawdę gram z jajem, nie? Więc tutaj do takiej mojej giereczki bardzo, od, bardzo oddaję ta haubica, do, do takiego stylu gry. Super sprawa. Dobra, czy ja mogę tutaj zoutspotować kolegów? Był tutaj gdzieś ten Polak właśnie. Nie, nie ma spota. Także raczej wycofał. Koncept też się tam cofnął, a, ale się boją koledzy. Ej, ja myślę, że Polak to w ogóle do góry cofnął, tak kompletnie do góry. Także być może uda mi się tego Centuriona, e, znaczy nie Centuriona, tylko koncepta jakoś e, piknąć. Na pestunie. Widzę daszek. O nie, ale kapiszon. On w ogóle e, trzymał to. Oj. Bura nie trafiła pierwszej pechy i druga. Nie sądziłem, że on tu zostanie. Nie spodziewałem się tego, że on tutaj zostanie. Sądziłem, że skoro oni tutaj są i on, i on tak naprawdę nie czuje się użyteczny w żaden sposób, w sensie ja czułbym się bezużyteczny, grając tak bitwę tym pięćdziesiąt T P, to cofnąłbym do góry. Nie spodziewałem się tego, ale troszkę popsułem tą bitwę. Powiem wam, że ta haubica jest fajna. Naprawdę daje radę, pena jest bardzo przyjemna, to alfa do takiego tradowania topic. E, rozumiecie, gdyby było można wybrać na przykład działo e, w trakcie wczytywania bitwy, to byłoby super, nie? Że jak macie bitwę pod snajpienie, to tą słomkę, jak macie taką bitwę jak ta, to dajcie haubicę, bo byłoby to naprawdę bardzo fajne. Także taka to była bitewka. Niestety niefortunna troszkę. Myślę, że tutaj był spokojny potencjał na pięć sześć tysięcy. I myślę, że zagramy jeszcze jedną bitwę akurat z tą tubką, bo naprawdę przyjemnie mi się z tym pyka. Sądziłem, że ta słomka będzie przyjemniejsza, ale pod mój styl gry tą tubkę chyba lepiej wykorzystam, także się. Dobra, mamy kolejną bitewkę i niestety się wydarzyło tak, jak powiedziałem, czyli dało mi wutekiem. <laughs> Niestety, ale mapę do snajpienia, gdy akurat mam trąbę. No Zawsze tak jest. Zawsze to jest. Yy, zawsze pod górkę musi być, także niefortunnie. Zastanawiam się, jak tutaj chcę zagrać. Czy jakoś pokampić, czy zrobić pierwszego heala, czy coś takiego. Hm, nie wiem. Ale chyba nie pozostaje mi nic innego, jak albo kampić na bazie, albo jechać K pięć, ale K pięć z tej trąby snajpić to tragedia. W sumie próbuję przestrzelić z dołu, bo z dołu można heala przestrzelić. Więc spróbuję to zrobić. E, być może dam peskę baczata i, i dzięki temu wygramy tego heala. Chociaż akurat z tej trąby to będzie niezłe wyzwanie. Także wceluję się gdzieś tutaj. E, liczę właśnie na spocika. Liczę na, na to, że Bacza dostanie w miarę szybko spota i że damy mu właśnie tubę. Nie wierzę na heala. Aha. No i tyle z planu mojego. Taki szpłytny plan był. Szpłytny plan. E, I tutaj tak się ułożyło, że nie wierzą na, na ten heal, ale za to my mamy heala, więc uważam, że jest bardzo fajnie, miło, przyjemnie. Chyba nie będę kampić jakoś bardzo z tyłu. E, nie chcę też krócić mida, ale myślę, że na tym krzaku takim pod środkiem na spokojnie będę mógł zagrać. Objazd mi duszą. Hmm. Ale z objazdu to będą wychylać. Dobra, dobra. No to jednak tutaj. Nie rozumiem, dlaczego Bacza mi zginął. E, on fullowy wie. <laughs> Najgorzej na świecie miałem dwóch praktycznie fullowych smrodów na healu i wychylili pod sniper T D-ków. Pięknie, pięknie panowie, powiem wam. Dziękuję za przegranie bitwy. Dzieny, dzieny, dzieny. Oj, oj, oj. Ale boty. No cóż, no to teraz i Bacza na heala wiedzie. E, w sumie to nawet chyba w niego celować mogę. Czuję, że on gdzieś wychyli też. E, tragedia. Nie no, tutaj raczej nie posnajpimy. E, I to jest właśnie to, dlaczego ja lubię sobie jeździć takim, wiecie, wutekiem na bliski dystans. O, Leopard, a nie Bacza. Po, tak delikatnie się pomyliłem. No cóż, T pięć cztery. Mamy go na przestrzale. Ale czy to doleci? Opa, huu, ale huknąłem. Bardzo ładna, fajna, elegancka pestunia. Jest dobrze, jest dobrze. Dobra, jest dwa dwa. Jeśli moi koledzy na healu nie zginą od ich górki, to będzie nawet nieźle. Dobra, ale ja nie wiem, czy bym chciał tutaj dalej snajpić. Może się na dół przystawię, bo spójrzcie, gdybym pomógł z dołem, tam jest I czwarty, Tortoise, a ja akurat jestem takim czołgiem i mam jeszcze haubicę, e, że myślę, że na spokojnie tam na nich pogram sobie, bo mam dużą penę. A te granie tego K cztery to w sumie, no nie, nie dam już tutaj, nie oddam żadnego strzału, tak? E, z tym się chyba zgadzamy, że nie oddam żadnej pestunie już w tej bitwie, także kierujemy się tutaj na dół. Liczę, że bardziej się przyczynia do wygrania tej bitwy.
W sensie tak też myślę. Jak Tor to jest, wiecie, błąd popełni, wychyli jakoś głupio, to hukniemy mu za osiem stów. E, i będzie fajnie. Także no, nie lubię się zamykać na dole, ale no gram takim czołgiem, a nie innym. Także no cóż, takie życie, nie? Takie życie, takie życie. Czekajcie. My tutaj mamy dwa sześć trzy jest krzakiem. Ogólnie, w skrócie. My się w to wcelujemy. No jakoś pod takim kątem myślę, że na spokojnie stać mogę. Yy, czy ty dostałeś spota? Okej. Okay. Być może dostał spota, nie wiem. I czwarty. Yy, mam dobre kamo tym wutekiem. W sensie takie, uważam, lepsze i, i od Tortoise'a, i od Isa czwartego. Chwila, to nie ma elewacji te działo? Ej, bez kitu. Aha, bo kadłub mi, mi blokuje. <laughs> Dobra, sorry, już jestem. E, mam nadzieję, że obiekt czterysta trzydzieści na dwa mi tutaj no, nie wiedzie jakoś dziwnie głupio. E, ale no tak naprawdę chyba nie możemy nic zrobić, co? Specjalnie. No, niekoniecznie, niekoniecznie panowie. W takiej pozycji jestem. I na przykład taki wideo bardzo nie lubię, bardzo nie, nie lubię też stawiać na YouTube'a takie wideo, bo moim zdaniem są żenujące. Ale no cóż, nie, przynajmniej widzicie, że również ja mam takie bitwy, nie? Stąd niekoniecznie lubię grać takimi czołgami też, nie? Mm, to, to jest między innymi odpowiedź na pytanie, dlaczego Kecaj nie grasz T D kami, czy coś takiego. No, bo do snajpienia, no, to jest tra- tragedia, nie ma żadnego wpływu na bitwę tak naprawdę, nie? A grając takim medem, czy hatekiem, czy lightem, to jestem w stanie swoje zarobić, jakąś tam przewagę. Chociaż nie no, znaczy nie wygramy tego. Gdyby Bacza znał moją pozycję, którą wam pokazywałem, że tam można zjechać na dół, no, no to by przeżył. To nie? Normalnie, że tak. Kto widział odcinek, ten wie. Także no. Tortoise mnie tutaj huknął. A postaram się dać jeszcze jedną. Akurat bardzo pra- prawdopodobne, że ten I czwarty wyjedzie tutaj. Się liczę na to, że wyjedzie. O, jest. O nie, strzelił. Bo chciałbym, wiecie, tak jeszcze przynajmniej z dwa razy strzelić, a nie, nie zapowiada się aktualnie na to. Bo ten Isał się boi. Ja zaraz będę miał Leoparda na boku przy okazji. Także no, Dua Lipa, nie? Delikatnie. Hmm. No dałem, no dawaj tym Isem. Się boisz. Rodzyn taki z ciebie dostał tubę. Hmm, postaram się tutaj jakoś schować przed Leopardem, by nie dostać heka. I być może sprzedam jeszcze jedną pestunię.
Dobra. Oj. Takim kątem ciężko dosyć, ale mamy to. No i ginę. Także dwa i pół tysiąca i szczerze przewiduję, że nie byłem ostatni w tej grze. Gwarantuję wam, że nie byłem ostatni, ale tragiczna gra. Tak, muszę przyznać, że tragedia. Także zobaczymy, co tutaj pogra moja drużyna, bo H P im zostało bardzo dużo. dziesięć tysięcy H P to, to nie jest close bitwa, nie? To nie jest ża- żaden bliski wynik. Ale no nie wiem, czy coś lepiej mogłem zrobić, bo tak naprawdę podjąłem decyzję, by przejechać na dół. Sądziłem, że jakoś ich spotniemy, czy coś takiego, ale niestety. Niestety, niestety nie udało się. Eee, I który byłem? Pierwszy byłem. Aha. Mimo tego, że zagrałem tak tragiczną bitwę i nie dało się nic zrobić. Dobra. Taki to był odcinek. Mam nadzieję, że informacja z początku właśnie materiału wam się przydała. Mam nadzieję, że bitewki W T K wam się również podobały. No może poza tą ostatnią. Także dzięki wielkie, że pozostaliście do końca tutaj e, oglądając ten materiał. Wiecie, zawsze możecie zostawić subika, łapkę w górę, to zawsze motywuje, także dzięki wielkie i siemano. Do